Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem w zajezdni autobusowej PKM Katowice z Metropolii GZM na dniu otwartym z PKM Katowice. Zapraszam do oglądania. Jestem dzisiaj za kierownicą Mana Lion City 12. Numer boczny. Jaki numer boczny?
1200.
Numer boczny 1200. Jesteśmy w przegubowym Manie Lion City 18 za kierownicą. Tutaj mamy dźwignię kierunkowskazów i wycieraczek, klaksonu, świateł długich. Tutaj światła awaryjne. Tutaj mamy jeszcze kolejne przyciski od kabiny, głośniki, hamulec ręczny, klimatyzacja. Z prawej stronie mamy drzwi. Oraz jeszcze zezwolenie otwarcia drzwi i jeszcze kierunek jazdy. A tutaj sprzedajemy bilety.
Ej, to my możemy tu ekipę.
Idziemy dalej. W zajezdni PKM Katowice dla autobusów na ulicy Mickiewicza prezentowane tutaj są różne Solarisy, Many, dwa Volvo i Mercedes Citaro C1 G oraz jeszcze Urbino 18 Electric. Tutaj kolejne Solarisy i MAN i Volvo jeszcze. Zobaczcie, jakie tutaj porządne autobusy mają. Tutaj dużo miłośników przyjechało do tej zajezdni. Jeszcze jest holownik MAN TGS, który miał odholować tego Solarisa Urbino 18 trzeciej generacji numer 1355. Z Metropolia GZM PKM Katowice dzisiaj to zorganizowała. Idziemy sobie dalej do Solarisa Urbino 18 FLL. Idziemy sobie dalej do Solarisa Urbino 18 Electric. Teraz jestem za kierownicą Solarisa Urbino 18 Electric czwartej generacji. Cześć.
Poproszę o kartę drogową pana. Czekaj, patrz. Kartę drogową.
Jesteśmy za kierownicą. Tutaj mamy prezentowane przyciski otwierania drzwi i zamykania drzwi. Ciepły guzik, zezwolenie otwarcia drzwi. Tutaj jedno skrzydło drzwi, tutaj biegi, jazda do przodu, neutral, jazda do tyłu. Z lewej strony mamy dźwignię kierunkowskazów, wycieraczek, spryskiwaczy, klakson, światła długie, światła awaryjne. Tutaj mamy światełka postojowe oraz mijania i przeciwmgielne przez pociągnięcie. Tutaj sterujemy kabiną, ogrzewaniem, oświetlenie kabiny kolejne i klasy, klimatyzacja, I hamulec ręczny. Sterowanie lusterkami, można sobie telefon naładować. Idziemy dalej. Teraz jesteśmy za kierownicą Solarisa Urbino 18 trzeciej generacji, tym razem już nie elektrycznego. Co ciekawe, tutaj mamy trzy przyciski od otwierania drzwi. Pierwsze drzwi, drugie drzwi, trzecie i czwarte. Centralne otwieranie i centralne zamykanie. Neutral, jazda do przodu, jazda do tyłu. Blokada skrzydła drzwi. Zostawimy na żeby wszystkie oba skrzydła były odblokowane. Tutaj też mamy elektrykę. Sterowanie głośnikami. A tutaj u kierowcy też wszystko jest. Klimatyzacja. Hamulec ręczny. Światełka w kabinie i w klasie. Klimatyzacja. Ogrzewanie szyby frontowej. Oświetlenie klasy. Światła awaryjne. Światełka postojowe i mijania. Przez pociągnięcie światełka przeciwmgielne. Tutaj mamy dźwignię kierunkowskazów, wycieraczek, świateł długich, spryskiwaczy i klaksonu. To zapisało, bo się elektryka włączała. Cześć! Idziemy dalej. Numer boczny tego Solarisa Urbino 18 trzeciej generacji, w którym teraz byłem, to zaraz podejdziemy, zobaczymy. 309. 309 teraz byłem za kierownicą. Teraz idziemy dalej. Do Solarisa Urbino 12 FL Electric numer 0411, czyli 411. Teraz jestem za kierownicą najnowszego Solarisa Urbino 12 FL Electric numer boczny 411, z zerem na początku, czyli 0411, ogólnie 411. Po lewej stronie mamy dźwignię kierunkowskazów, wycieraczki, spryskiwacze, klakson i światła długie. Światła awaryjne. Tutaj mamy oświetlenie kabiny i klasy.
Ja fajnie, że będzie kurwa wszystkim.
Tutaj mamy oświetlenie klasy. Te kolejne mamy. Tutaj sterujemy całą elektryką. Klimatyzacja. Tutaj mamy hamulec ręczny. Z prawej strony mamy drzwi. Dobra. Tutaj mamy ten. Tutaj mamy neutral, drive, R. Damy na N-kę. Drzwi. Tutaj mamy sterowanie drzwiami kolejne. Hamulec przystankowy. Idziemy dalej. Teraz jesteśmy za kierownicą Volvo 7900 Hybrid. Z lewej strony mamy światełka postojowe, mijania, światła awaryjne, mamy tutaj pod przyciskiem.
Tutaj sterujemy regulacją wysokością oświetlenia deski rozdzielczej, nawiewy, wychylenie autobusu w górę. Kierunkowskazy, światełka długie i tempomat. Na kierownicy mamy klakson tutaj, tutaj i tutaj, ale nie będziemy trąbili. I wycieraczki. Tutaj sterujemy drzwiami. Pierwsze, drugie i trzecie oraz centralne otwieranie i zamykanie wszystkich drzwi. Tutaj sterujemy skrzydłem pierwszych drzwi. Zezwolenie otwarcia drzwi. Tutaj światełka mamy też takie nad nami. Bieg neutralny, jazda do przodu i jazda do tyłu. Przy wybijaniu jazdy musimy dać najpierw na neutral, potem na drive'a lub R-kę. Tutaj mamy hamulec przystankowy. Tutaj mamy jeszcze klimatyzację, hamulec ręczny, wyłącznik awaryjny. Tutaj też sterowanie u kierowcy mamy. Idziemy dalej. Numer boczny tego Volviaka, w którym byliśmy za kierownicą, to numer 905. A my teraz wsiadamy do Solarisa Urbino 15 trzeciej generacji, numer 704 i zaraz siądziemy za kierownicę. I wam pokażę wnętrze, jak wygląda w kabinie. Teraz jestem za kierownicą Solarisa Urbino 15 trzeciej generacji, numer boczny 704. Tutaj sobie mamy kierunkowskazy, wycieraczki, spryskiwacze, klakson i światełka długie. Włączenie świateł postojowych, mijania przeciwmgielnych przednich i tylnych, światełka awaryjne. Tutaj mamy sterowanie ogrzewaniem przedniej szyby, wentylatory. Tutaj też mamy hamulec ręczny, klimatyzację i elektrykę całą, jak w innych. Tutaj sterowanie lusterkami. Tutaj otwieranie i zamykanie drzwi. Tutaj mamy centralne otwieranie i zamykanie wszystkich drzwi, zezwolenie otwarcia drzwi. Blokada skrzydła drzwi pierwszych. Hamulec przystankowy. Przechylenie i schylenie autobusu na prawo, bok. Tutaj wychylenie, tutaj podniesienie autobusu. Tutaj mamy jazdę do przodu, neutral, jazdę do tyłu. Tutaj mamy ten bolec, to chyba jest regulacja kierownicy. Mi się zdaje. Jestem dokładnie pewien, ale raczej tak. Idziemy dalej. Teraz jestem za kierownicą Mana Leon City 12. To jest Efficient Hybrid, czy nie? Jakiś dieslowy to jest chyba autobus, tak mi się wydaje. Numer boczny 840. Na kierownicy mamy klakson. Klakson tym razem na kierownicy, tak jak w Volviaku. Z tej strony mamy wycieraczki, kierunkowskazy, klakson.
Nie, klakson jednak jest na kierownicy, pomyliłem się. Jak powiedziałem wcześniej, klakson jest na kierownicy. Tutaj mamy też wycieraczki. Kierunkowskazy, jak powiedziałem wcześniej, światła długie.
Włączymy czy nie włączymy?
Oraz jeszcze spryskiwacze tutaj mamy.
Prądy ma wyłączyć.
Mamy światła awaryjne.
W biedzie jest klucz.
Mamy jeszcze tutaj kolejne sterowanie światełko ubocze. Tutaj mamy głośniki.
Nie działa. No, prądy ma
Podniesienie, opuszczenie autobusu.
Nie zadziała ci.
Nie wiem, do czego to służy, ale nie będziemy tego wciskać. Tutaj mamy radio. Tutaj mamy światełka postojowe i mijania. Rozpoczęcie światełka przeciwmgielne. Tutaj od hamulców i światełek. Hamulec ręczny. Te kamery monitoringowe. Hamulec przystankowy. Tutaj sterowanie drzwiami. Wózek. Pierwsze drzwi, drugie drzwi.
Maluje. On dalej maluje.
Pierwsze i trzecie. Trzecie drzwi. Centralne otwieranie i zamykanie wszystkich drzwi. Hamulec. Tutaj też jest. Jazda do przodu, neutral, jazda do tyłu. Klimatyzacja. Tutaj blokada drzwi kierowcy. I port USB. Sterowanie lusterkami. Idziemy dalej. Jestem teraz za kierownicą Volvo 7900A Hybrid. Numer boczny 1903. Tutaj na kierownicy mamy trzy przyciski klaksonu, jak w 905. Tutaj, tutaj i tutaj. Tutaj mamy kierunkowskazy, tempomat, światła długie, a też tempomat, światła awaryjne, światełka postojowe i mijania, przez pociągnięcie światełka przeciwmgielne przednie i tylne. Tutaj też mamy sterowanie nawiewem, odchylenie autobusu. Tutaj mamy sterowanie światełkami, hamulec ręczny, klimatyzacja. Tutaj wycieraczki. Tutaj mamy sterowanie drzwiami. Pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Tutaj mamy zezwolenie otwarcia drzwi. Blokada skrzydła pierwszych drzwi. Hamulec przystankowy. Jazda do przodu, neutral, jazda do tyłu. Damy na neutral. Tutaj też mamy sterowanie elektryką w pojeździe. Ogrzewanie lusterek. Idziemy dalej. Teraz jestem za kierownicą Mercedesa Citaro C1G o numerze bocznym 1005.
Po lewej stronie mamy kierunkowskazy, wycieraczki, spryskiwacze, klakson, światła długie, światła awaryjne. Tutaj też mamy sterowanie opuszczeniem i podniesieniem autobusu. Tutaj mamy światełka postojowe mijania, światełka przeciwmgielne. Tutaj sterujemy oświetleniem klasy i kabiny kierowcy. Tutaj mamy hamulec ręczny i elektrykę.
I ten sterownik włączony.
Kolega mówi, że sterownik jest włączony. Na górze jest sterownik. Tutaj sterujemy kamerami monitoringowymi, lusterkami.
Poproszę bilet jednorazowy na 30 minut.
Tutaj mamy port USB. Tutaj sterujemy wszystkimi drzwiami. Pierwsze drzwi, drugie drzwi, trzecie i czwarte. Centralne otwieranie i zamykanie drzwi. Ciepły guzik, czyli automatycznie zezwolenie otwarcia drzwi. Neutral, jazda do przodu, jazda do tyłu, hamulec przystankowy. Tutaj mamy sterowanie roletą, podniesienie, opuszczenie autobusu. Idziemy dalej. Jestem teraz za kierownicą Solarisa Urbino 18 ponownie, tym razem numer boczny 1349. Z lewej strony mamy kierunkowskazy, wycieraczki, spryskiwacze, klakson i światła długie. Światła awaryjne, światełka postojowe mijania i przeciwmgielne przednie i tylne. Tutaj sterujemy oświetleniem kabiny i przedziału pasażerskiego, czyli klasy, nawiewy, ogrzewanie przedniej szyby. Tutaj sterujemy też światełkami, oświetlenie kabiny kierowcy. Tutaj sterujemy lusterkami. Tutaj mamy schowki różnego typu. Nie wiem, czy odtworzenie, nie będę tego ruszać. Hamulec ręczny, klimatyzacja i elektryka kierowcy. To jest. I tu awaryjne luzowanie hamulca przystankowego. Z prawej strony mamy drzwi pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Zezwolenie otwarcia drzwi, centralne otwieranie i zamykanie drzwi, blokada skrzydła pierwszych drzwi. Jazda do przodu, neutral, jazda do tyłu. Damy na neutrala. I hamulec przystankowy. Podnoszenie i opuszczenie autobusu, tutaj wyniesienie autobusu w górę i kamery monitoringowe. Idziemy dalej. Teraz jestem za kierownicą najnowszego MANA Lion City 18 Efficient Hybrid. Tym razem to raczej jest Efficient Hybrid, nie jestem pewien, ale raczej tak. Tu mamy kierunkowskazy, wycieraczki, sterowanie radiem, spryskiwacze, klakson za kierownicy, światełka długie.
Tutaj sterujemy prędkością wycieraczki. Tutaj sterujemy światełkami. Tutaj mamy sterowanie ogrzewaniem lusterek. Numer boczny pojazdu 1600. Cześć. Tutaj mamy światła awaryjne. Światełka posterowe, mijania, światełka przeciwmgielne, tylne. Włączenie tyłu poślizgowego, konfiguracja. Tutaj mamy radio. Tutaj sterujemy przyciskami. Tutaj mamy hamulec ręczny. Sterujemy drzwiami tutaj. Centralne otwieranie, zamykanie drzwi. Tutaj też od drzwi. Tutaj chylanie autobusu. Blokada drzwi. Tutaj też mamy sterowanie opuszczeniem i podnoszeniem autobusu.
Czemu klimatyzacja nie działa?
Tutaj mamy sterowanie klimatyzacją. Tutaj jazda do przodu, neutral, jazda do tyłu. Tutaj blokada drzwi kierowcy. Tutaj mamy komputer pokładowy. Idziemy dalej. Jadę teraz 297 Manem Lion City 12, numer boczny 847. Będę wysiadać zaraz na przystanku Katowice Plac Wolności. Zobaczcie, jaki porządny ten autobus od środka. To są dwaj goście, którzy byli ze mną dzisiaj w zajezdni na dniu otwartym.
Ja nie mam pojęcia. Kurwa, jeszcze tu jest za dwa hamburgery.
Ja na dworcu będziemy wysiadać.
Wiecie, jak to jest? Dwa hamburgery masz.
I jedziemy dalej. Za nami stoi Solaris na linii 674.
Teraz przejedziemy się Elfem N76001 jako KSS1 do Gliwic. Wyjeżdżamy ze stacji Katowice, wysiądziemy sobie w Świętochłowicach.
Nie, nie mam żadnej opaski. Zgubiła się. No, jakoś my wyjeżdżamy z Katowic, wiesz, więc pewnie za pół godziny będziemy w Gliwicach, a za pół godziny będziemy u was. Siadaj.
Zawsze jaki porządny ten elf od środka.
Następny postój na stacji Katowice Załęże.
Tak pani czyta zapowiedzi stacji. Dawniej tak czytali w kolejach małopolskich, ale teraz tak czytają w niektórych pociągach spółki Polregio w Krakowie. Jednak wysiądziemy sobie na stacji Chorzów Batory, ponieważ tam obok mnie stoi ciekawy impuls 231 WEBC 004, którym teraz pojedziemy na linii S8 do Lublińca. Zobaczcie sami, jaki ładny. Idziemy dalej. Teraz przejedziemy się impulsem 231 WEBC 004. Po raz pierwszy się przejedziemy impulsem 2 w Kolejach Śląskich. Zobaczcie, jaki porządny od środka. Drzwi się zamykają. Zobaczcie, jaki porządne wnętrze ma ten Impuls 2. Pierwszy raz się nim przejadę. Jedziemy dalej. Teraz jadę sobie impulsem 2 31 WEBC 004 jako KSS 8 do Lublińca. Wyjechaliśmy ze stacji Chorzów Batory. Jestem ciekaw, gdzie wysiądę.
Stacja. Station. Chorzów Uniwersytet.
Zupełnie czytają jak w kolejach małopolskich. Tutaj w tym Impulsie 2. Powiem wam szczerze. Jesteśmy na stacji Chorzów Uniwersytet.
Chorzów Uniwersytet.
I jedziemy.
Następna stacja. Next station. Chorzów Miasto. Stacja docelowa.
Jesteśmy na stacji Chorzów Miasto już.
Lubliniec. Stacja. Station. Chorzów Miasto.
Wysiedliśmy sobie w Bytomiu i zaraz pójdziemy na tramwaj. Zobaczcie, jaki porządny ten Impuls 2 wygląda. Takim Impulsem 2 to powiem wam szczerze, pierwszy raz się przejechałem. Idziemy dalej. Teraz przejedziemy się 19 Modeusem Alfą. On jest Konstar 105N akurat.
A po co mi to do informacji? Ale już tego nie posiadam.
Sygnał ma taki jak Konstary.
Nie wiem.
I jedziemy.
To ja się kiedyś się znobicie i podstawiam nogę, to się wywaliło.
Jesteśmy na przystanku Bytom Plac Już będziemy zaraz wysiadać. Tutaj autobus marki Akia. Jak już mówiłem kiedyś w jakimś odcinku z Metropolią GZM, w tramwajach śląskich jest mój ulubiony gong R&G przy zapowiedziach przystanków. I jedziemy. Ten dźwięk to cykanie kierunkowskazu to
Z nimi wychodziłam na plac. Taki Wiktor.
kierunkowskaz włączono to.
Ale codziennie. Ja nie opowiadam, jak to ale kiedyś jak byłem bomba. Nie pamiętam gdzie ja, to ja tam mieszkałam. Ja mieszkałam. Ja tam mieszkałam. Całe 11 lat. Mieszkałam tam 11 lat. A ja wiem, gdzie jedziemy.
Też tak wygląda ten tramwaj nie odwiózł. Idziemy dalej. I wracam na dworzec 7 Peson 2017N. Zobaczcie, jaka ładna PPS od środka. Jaka ładna kabina. Jedziemy na dworzec w Katowicach. To piszczenie oznacza, że kierunkowskaz jest włączony. Jak już mówiłem, w tramwaju śląskim jest mój ulubiony gong przy zapowiedziach przystanków od R&G. Ponieważ R&G to ten potrójny to jest najlepszy właśnie dla zapowiedzi przystanków w tramwajach śląskich i w niektórych innych miastach. Teraz to pikanie to właśnie kierunkowskaz migał.
O, jak już mówiłem, właśnie to jest mój ulubiony gong przy zapowiedziach przystanków. Dojechaliśmy już na dworzec w Katowicach. Teraz lecimy na pociąg i jedziemy. Okej, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie dużo łapek w górę, skomentujcie i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.